Subskrybujcie mój kanał. Zobaczycie zaraz pole. Moje buty nowe. Hej, chodźcie. Ale tego to nie będzie pokazane. Dobra. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tylko ktoś niech przejedzie. Jestem na wsi. Właśnie. No zaraz wam coś pokażę. Pole do wypisu. Drzewo. Tam. Takie coś. To zobaczmy, co tam jest. No nic nie mam. Mm. Widzicie, jak tu jest. Takie miejsce na pole. Dookoła się zakręcicie. O, zaraz pokażę wam perliczkę. Kurczę, żeby, żeby mi nie uciekła. Dwie perliczki. Dobrze jest teraz? O proszę. Subskrybujcie mój kanał, yy, komentujcie. Yy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. No to cześć.